Dotarliśmy już na miejsce. Klub Alfa Tarnów centralnie za nami. Chłopaki już zaczynają rozkładać sprzęt na DJ-ce, więc wbijemy do środka, żeby sprawdzić, co się dzieje. Zapraszam Was ze mną, lecimy.
Satisfaction.
Jak widzicie, chłopaki już rozłożyli sprzęt na stanowisku. Powiedzcie mi, panowie, jaki gatunek muzyki będzie tutaj dzisiaj grany przez was? Czy będzie to może house? Dobrze obstawiam?
Tak, między innymi house, jest to też muzyka EDM. Ogólnie gramy numery, które klubowicze dobrze kojarzą, choćby nawet z rozgłośni radiowych, tylko że staramy się zawsze zagrać coś nieco w mocniejszych wersjach. Powiedzmy na przykład, jakie znasz hity, które gramy najczęściej tutaj?
Najczęstszy hit?
Na przykład?
Ciekawe.
A?
KJ, Waldele Farm, czyli popularne cymbałki na przykład.
Dokładnie.
Czasami ciężko skończyć imprezę.
<laughs> Jak są takie udane.
Tak, zazwyczaj na końcu już zwalniamy, jest to muzyka już trance'owa, jak w tym momencie na podkładzie, dokładnie, tak żeby troszeczkę ambitniejszej muzyki w Tarnowie też się pojawiło, więc dosłownie gramy wszystko, co się trzyma w tych ramach klubowych, kończywszy na muzyce trance'owej.
Na uspokojenie, wyciszenie. Tak. Rozumiem. Okej. To panowie, ja was tu zostawiam, nie przeszkadzam, rozkręcajcie imprezę, a tymczasem was zabieram na bar, przetestujemy drineczki. Chodźcie. Jestem już na barze, przede mną stoją drineczki. Wszystkie to autorskie kompozycje barmana, więc ich niestety w karcie nie znajdziecie, ale możecie posłuchać mojej opinii na ich temat. Zaczynam degustację. Ciężka praca. To jest mój faworyt na dzisiaj. Jest słodki. Jeśli lubicie słodkie drinki, polecam właśnie tego drinka. Zdrówko. A teraz idziemy przejść się po klubie. Zobaczymy, co się dzieje, co tam ciekawego można zobaczyć. Zabieram was ze sobą. Chodźcie. I to jest, słuchajcie, ciekawe miejsce w klubie Alfa, bo każdy, kto tutaj przyjdzie i zakręci kołem, ma szansę na wygraną. Sprawdźmy, czy mi udało się wygrać. Chyba jestem szczęściarzem, bo <laughs> jak widzicie, wygrałem shota, więc jak widzicie, zgłosiłem się po szocika i moja nagroda do mnie przywędrowała. Dzięki.
Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wykorzystać tą nagrodę. Wasze zdrowie. Lecimy dalej. Słuchajcie, mam do was pytanko. Czy według was impreza bez alkoholu jest możliwa, czy raczej nie?
Jak najbardziej, to tylko zależy od ludzi i po prostu od klubu. Jak najbardziej jest możliwa, więc przychodźcie na Alfę. Naprawdę najlepszy klub w Tarnowie.
Right, right. Yeah. Yeah. Right. Yeah. If you're messing with me, then you're messing with a rebel. Right, right. Yeah. Right. Yeah. Yeah.
Proszę nagrać się po sygnale.
Siedzimy sobie właśnie z kamerzystą na loży, słuchajcie. Musieliśmy chwileczkę odpocząć, bo powiem wam szczerze, na parkiecie jest niezłe zamieszanie. Widać, że Tomo i Chris znają się na rzeczy. Konkretny melanż rozpętali, że tak powiem. I co? Dla nas chwileczka chillu, chwileczkę odpoczywamy i kręcimy dalej, zbieramy materiał specjalnie dla was. Okej, panowie, to teraz na małe rozluźnienie seria tak zwanych shotów. Czyli szybka odpowiedź z waszej strony, to albo to. Chris, domówka czy klub?
Klub.
Klub. Śpiewać czy tańczyć, Tomo?
Śpiewać nie umiem, tańczyć, pozostaje.
Okej, czyli tańczyć.
A śpiewać każdy może.
<laughs> Trochę lepiej, trochę gorzej.
Ja gorzej.
<laughs> Góry czy morze?
Może.
Morze. Ferrari czy Lambo?
Ferrari.
Ferrari. Z jakim przekąsem? Ferrari.
Lubię konie.
<laughs>
Szybkie tak.
Konsola czy kontroler? Oto jest pytanie.
Znaczy, powiem tak, to jest bardzo trudne pytanie, bo i na tym dobrze mi się gra, ale jeżeli chodzi o to, na czym teraz gram, to jest kontroler.
Jest. Kontroler. Okej, czyli kontroler. Beyoncé czy Jennifer Lopez?
Beyoncé.
Beyoncé. Don Diablo czy Armin van Buuren?
Armin, mój idol z dzieciństwa i do tej pory w sumie zostaje.
Okej, czyli pewna odpowiedź. Jeden mocny drink, Tomo, czy krata piwa?
Jedno mocne whisky.
Okej. Słuszny wybór. Madonna czy Shakira?
Shakira.
Shakira. Fortepian czy pianino?
Pianino.
Pianino. Okej. Malediwy czy Hawaje?
Hawaje.
Hawaje.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie. I tam, i tam ciepło. Trudny wybór. Android czy iOS?
Tylko iOS. Tylko.
Okej.
Sorry, tylko.
Słyszeliście. Tomovip iOS. Dobrze. Seria szybkich shotów za nami. Czujecie się rozluźnieni?
Już prawie tak.
Prawie.
Już prawie tak.
Trochę bardziej nawet, nie wiem, czy się bać, czy nie.
Czyli dochodzimy do porozumienia. I co? Z tego miejsca mogę podsumować dzisiejszą imprezę. Naprawdę Piękna sprawa, tak to mogę określić. Wszyscy się bawią, energia jest wszędzie, na parkiecie, na konsoli, za DJ-ką. Naprawdę musimy z tego miejsca podziękować klubowi Alfa za zaproszenie i oczywiście Tomowi i Chrisowi, że przyjęli nas tak bardzo gościnnie. Także dzięki wielkie chłopakom i klubowi. I co? Tutaj nad moim palcem macie Insta do klubu Alfa. Zapraszamy Was serdecznie do śledzenia ich fanpage'u. Myślę, że wpadniemy tu jeszcze nie raz. Naprawdę bardzo udana noc.